Na czym opiera się Wasza relacja? Drodzy widzowie, dzisiaj zrobię dla Was czytanie, na czym opiera się Wasza relacja. To znaczy, że będziemy pytać, jaka jest główna energia Waszej relacji lub Waszej znajomości lub byłej relacji albo znajomości. Jaki jest odcisk energetyczny na Was tej relacji, czego nie wiecie lub czego nie zauważacie, jaką lekcję dla siebie powinniście wyciągnąć albo jaką lekcję ta relacja ma Wam przynieść i wyciągnę też radę od aniołków. Kochani, serdecznie Was zapraszam. Jest to filmik tylko dla moich subskrybentów, więc jeżeli macie ochotę obejrzeć, zapraszam do subskrypcji. Na moim kanale jest dużo materiałów bezterminowych, tak jak zresztą ten filmik też. Więc wtedy jak na niego traficie, powinniście tutaj znaleźć jakąś taką swoją odpowiedź czy podpowiedź. Serdecznie zapraszam, będę wdzięczna za lajki, subskrypcje i komentarze. Do usłyszenia, pa pa!